Dobry wieczór. O, mamy. Grzegorz Dąb. On się tutaj, widzę, często udziela. Pozdrawiam cię, Grzegorz Dąb. Gościu, gdzie masz ten koniec epidemii? Grzegorzu Dąb. Tak się podpisałeś. Koniec epidemii nie następuje w jedną godzinę, ponieważ wirusów są miliardy. E, tylko następuje w epidemii przełom, przyjacielu Grzegorzu Dąb. Więc e, spokojnie. siedemnastego, czyli wczoraj, wyzdrowiał pacjent zero. Przynajmniej tak podały mass media. E, no właśnie. Obserwujmy sytuację. Ja swoje słowa podtrzymuję. Pandemia, przynajmniej jeżeli chodzi o Polskę, e, zaczyna ku zaskoczeniu wszystkich i, i mam nadzieję, tak się stanie, e, e, zacznie, zacznie słabnąć. Natomiast wirus e, i my wszyscy, duża ilość ludzi zainfekowanych e, tym wirusem, no musi upłynąć czas, żeby e, to się e, skończyło. Więc, więc tutaj chodzi o to, o stan zagrożenia. Zwróćmy uwagę, że to zagrożenie w ostatnich dniach było bardzo mocno podkreślane przez prasę, mass media wszelkiego rodzaju, a słowo, słowo koronawirus, bo no mam z tym telefonem tu problem, słowo koronawirus nie schodziło z niczego. Najsłynniejsze słowo świata w tym momencie. W żadnym wypadku nie, baga- nie bagatelizuję e, tej pandemii. E, w żadnym wypadku nie czuję się w ża- żadnym specjalistą od chorób, gryp i temu podobne, więc tutaj mogę sobie tylko tak pogadać jako człowiek, jako analfabeta medyczny i tylko tak to proszę to odbierać. Oczywiście należy unikać zarażeń, wychodzenia zbytecznego i zachować wszelką ostrożność, to jest podstawa. Mimo wszystko, taka dygresja, czy nie macie, czy nie odnosicie, czy niektórzy z was nie odnoszą wrażenia, że mm, mimo wszystko e, jest pewien przesyt, e, że mm, ten lęk jeszcze nie tak dawno, puste półki w sklepach, e, ten lęk, ta panika, e, no jednak zaczyna coś topnieć w nas i oby nieostrożność. E, I zauważamy, że wszędzie jest jakby przekroczona pewna przesada.
Musimy zwrócić na parę czynników uwagę. Pierwszy. Koronawirus, który y, zaczął się w Chinach, on się zaczął w takim okresie pełnej zimy, czyli, czyli grudzień, styczeń, no i luty w Chinach. Uwaga, dzień był krótki, dużo ciemności, co wirus bardzo lubi. Temperatura w tamtym rejonie Chin o tej porze właśnie, grudzień, styczeń, luty, to jest temperatura między zero a plus sześć, plus siedem, czyli idealna temperatura na rozwój, na bytowanie takiego wirusa. E, wirus, który dotknął Europy, e, teraz w tym okresie nie ma dobrych perspektyw pogodowych, dlatego że e, czy chcemy, czy nie chcemy, e, pogoda się poprawia, zaczyna się przedwiośnie, a właściwie e, obserwując kilka e, ostatnich wiosen, to to przedwiośnie jest bardzo krótko i raptownie wybucha wiosna. E, więc tu w tym przypadku e, wirus e, może mieć duże kłopoty, e, ten koronawirus, z tej przyczyny, że e, aura, aura e, może go zaskoczyć. Więcej słońca, dłużej to słońce, co też nie jest dla zdrowia koronawirusa. No i bardzo dobrze. Bardziej dla naszego zdrowia to będzie służyło. Koronawirus może bardzo szybko osłabnąć i tak mi się to wydaje. Więcej powiem. Ktoś, jeżeli ktoś używa argumentów takich, że powiedzmy, no dobrze, ale spójrz na Włochy, na Italię, spójrz na Hiszpanię, spójrz na Francję. Okej, okej, tylko jest jedna rzecz. Tam już jest cieplej. Tylko akurat tak się składa, że my, Polacy, Czesi, Słowacy, Ukraińcy, Belgowie, Holendrzy, Brytyjczycy, Skandynawia, mamy taki troszeczkę ostrzejszy klimat i my do grypy jesteśmy przyzwyczajeni. My, oczywiście, tylko wiem, wiem, wielu z was powie, że to nie jest grypa. Dobrze, no. Mówmy jak chcemy. Objawy są bardzo podobne do grypy. E, e, Okej. I teraz, przepraszam, znów dzwonił telefon. I teraz jest tak. E, I teraz jest to tak, że Włosi, Francuzi, Hiszpanie, oni mniej są odporni na grypę, mniej są odporni na takie infekcje wirusowe, ponieważ jest tam klimat bardziej suchy, o wiele cieplejszy i takie grypy, jeżeli nawet się zdarzają, to zdarzają się z mniejszym natężeniem, więc oni są sami przez się mniej odporni, dlatego ciężej mogą przechodzić takie infekcje. Z tego, co wyczytałem, ten wirus, koronawirus ma jedną tendencję, on, on błyskawicznie zaraża. On jest bardzo agresywny, jeżeli chodzi właśnie o zarażanie. No to, to jest problematyczne, ale też, słuchajcie, wyczytałem chyba dwa dni temu coś bardzo optymistycznego. Oto w pewnym, chyba w wirtualnej Polsce, w pewnym takim, tam nawet były jakieś, jakieś rysunki, skale pokazane, że tak, było tam wyliczone, że osiemdziesiąt procent zainfekowanych nie jest tego świadomych lub przejawia delikatne objawy, powiedzmy, przeziębienia albo takiej lekkiej grypy. A są zainfekowani korono, koronawirusem. Bardzo wielu z tych ludzi może nawet nie pofatygować się do, do lekarza. Przyznam się, <laughs> przepraszam, ja też właśnie jestem taki przeziębiony. Mam nadzieję, że jestem przeziębiony. Wczoraj cały dzień na działce robiłem porządki. Mam tutaj przed domem, gdzie mieszkam, taką działeczkę i tam e, grabiłem z żoną, trawę paliłem, robiłem różne rzeczy. Czyli nie wypalałem trawy, tylko ognisko, z trawę po prostu zgrabiałem i na w jednym miejscu to wszystko spaliłem. E, I teraz tak. E, i myślę, że tam się zaziębiłem. Dobrze. E, osiemdziesiąt procent ludzi przechodzi to lekko. E, koło czternaście procent, koło czternaście procent przechodzi to ciężej, e, że potrzebuje e, hospitalizacji lub pomocy lekarza. E, sześć przecinek cztery procent przechodzi to bardzo ciężko. Ok, i teraz zobaczmy. I dopiero z tych sześć przecinek cztery procent, uwaga, mogą, nie wiem, nie znam tej do końca skali, bo tam nie było śmiertelności, ale powiedzmy jeden, dwa, może trzy procent śmiertelności. Z tej sześć przecinek cztery zainfekowanych procent, nie z całych stu procent. Według tych statystyk. Wydaje mi się, że mimo wszystko, ja to mówię jeszcze wtedy, kiedy bębnią o tym mass media i mówią, ale wydaje mi się, a dzisiaj na przykład taką informację wyczytałem, że rząd zakupił dziesięć tysięcy szpitalnych łóżek. Chwalebne. Nic, co ma służyć zdrowiu, nie, niczego nie jest za dużo. Rząd kupił dziesięć tysięcy łóżek, a obłożenie te łóżka mają w postaci osiemset kilka łóżek. Ja to słyszałem dzisiaj z dość wiarygodnych ust, nie ma znaczenia z jakich. Dla mnie one były wiarygodne. No dobrze.
Też z osobą, z którą rozmawiałem, a jest to osoba, która blisko, no inaczej, jest to osoba wiarygodna bardzo dla mnie i, i, i jest autorytetem ta osoba dla mnie, powiedziała, że, a jest blisko tam pewnych, nie medycyny, a polityki, powiedziała, że zaistniała tendencja spadkowa w Polsce, jeżeli chodzi o koronawirusa. Oczywiście nie idzie to w parze z tym, co czytamy w internetach, ale w internetach i w telewizjach czytamy, to jest póki co temat przedni. No i taki jest. Ja wczoraj e, rozmawiałem z panem, e, który jest redaktorem w pewnej gazecie i ten pan redaktor też powiedział, że on mimo, że musi pisać artykuły na ten temat, widzi dużą przesadę w hasłowości i, i, i w tej potędze korona, koronawirusa. Hmm. Nie wiem, czy dzisiaj czytaliście informację, że zmarła kolejna osoba, która miała koronawirusa, no ale okazało się, że człowiek, w tym artykule, jak się go rozwinęło, że człowiek, chyba pan doktor, zmarł z powodu, z powodu e, e, całkiem innego jak koronawirus, ale hasła mówią za siebie. E, wyraźnie widać, e, zaznaczam, ostrożność, e, e, mówienie ludziom o zagrożeniu jest bardzo ważne. I ja tego, broń Boże, nie ganię. Tylko coraz więcej ludzi zauważa pewną przesadę. Przesadę, że panika, którą wy-, wywołujemy nie my, obywatele, a mass media, panika nie jest adekwatna do ogromu tragedii, do zagrożenia. Przynajmniej ja i wielu moich znajomych odnosi takie wrażenie. I cokolwiek, znaczy my ludzie mamy taką naturę, że <laughs> chcemy dobrze, ale w naturze lubimy się bać. Lubimy się bać i tak naprawdę jak jest jakieś zagrożenie, to no, nie chcemy, żeby ono nas spotkało. Stricte osobiście, ale no jest pandemia. O, wojna może być. Będą ginąć ludzie. No myślę, że nie ja. Tak naprawdę jesteśmy takimi trochę osobami, takimi istotami, które zbyt szybko się nudzą normalnym życiem i, i, i mimo wszystko szukamy, szukamy tutaj jakichś historii, które są prawdziwe i są straszne. Mam nadzieję, zresztą od samego początku, jak się ta pandemia zaczęła, ja, jak widzieliście, ktokolwiek z was oglądał moje filmy, mówiłem uspokajająco, dotykałem pewnej, pewnej, pewnego porównania z, ze, statystyk, ze statystykami grypy, bo sam o tym czytałem, bo chciałem zrozumieć, czym jest ten koronawirus. Więcej powiem. Mass media uderzają w nas strasznymi informacjami, co jeszcze się może wydarzać, a tu uwaga! Przecież w Chinach właściwie ta pandemia dobiega końca. Ja zaznaczam, ten wirus w Chinach urodził się w takim okresie, kiedy miał możliwość dłuż rozwoju i, i większego nękania ludzi, więc trwał dłużej. Ale zwróćmy uwagę, że nie zdziesiątkowało to Chin. Oczywiście ludzie pomarli. Tutaj musimy zrozumieć jedno, że na wielomilionowe zachorowania na grypę co roku w, na świecie średnio, bo z tym jest różnie, ale mniej więcej średnio sześćset pięćdziesiąt tysięcy ludzi z powodu tej grypy lub powikłań po niej umiera. Ja to wam mówię jako laik, nie jestem lekarzem, nie jestem znawcą od tego. Myślę, że w takich niezrozumiałych sytuacjach, jak właśnie pandemia, jak jakiś nowy wirus, którego, przez którego ludzie umierają, a przynajmniej nam się to mocno epatuje, że umierają, w tak dużo, to właśnie zapoznanie się z takimi statystykami może nas wewnętrznie uspokoić, a przynajmniej w tym gąszczu straszenia, bo co innego jest logiczne ostrzeganie ludzi, a czym innym jest straszenie. A tego straszenia jest dość dużo moim zdaniem. Pamiętam taki artykuł też z, tu z jakiegoś portalu oglądalnego, na, nie wiem jak, jaki to był portal, nieważne, ale już pierwszy zdjęcia satelitarne pokazują ogrom grobów na cmentarzach. No Jezus Maria, jak to przeczyta starsza pani, no to sparaliżuje ją przed komputerem. No tu pandemia, wszyscy bębnią, a tu już pokazują zdjęcia satelitarne, że jakieś cmentarze. Chodzi, jak rozwinąłem ten artykuł, chodziło o to, że w Chinach, że w Chinach, słuchajcie, jakiś rzeczywiście cmentarz jeden się powiększył. Ja myślę, że to nawet mogło być ugrane w tym sensie, że, że sfotografowali jakiś cmentarz, który miał dwa skrzydła jakieś takie w przestrzeni, gdzie, znaczy skrzydła, gdzie tam były groby, e, e, dość dużego obszaru, duży cmentarz, no a przecież dopisać można było co chce, tylko jak te tytuły brzmią. Dlatego, dlatego uważam, że e, po tej przykrej sytuacji, która trwa i jeszcze jakiś czas będzie trwała, i tak jak pan Dąb e, tutaj zaznaczył, że no, mamy osiemnasty i gdzie ta, gdzie koniec pandemii. No panie Dąb, y, Dąb to takie mądre drzewo. E, tak się przynajmniej wydaje, jak się stanie koło niego i dostojne. No panie Dąb, no żadna, żadna pandemia nie mija jednego dnia. E, to jest proces, tak jak ona powstaje, to jest też proces. Ja mówię, że według mnie, według mojego poczucia i się tego trzymam, jeżeli chodzi o Polskę, to siedemnasty to jest takie poczucie skończenia czegoś. I mam taką nadzieję, że właśnie od wczoraj emocje, ale i sytuacja z dnia na dzień e, będą takie słabsze, spokojniejsze i sytuacja się będzie uspokajać. A to jest proces, panie Dąb i szanowni państwo. E, tu też ktoś napisał, tak mi wleciało pod którymś z tych filmików, właśnie gdzie mówiłem o siedemnastym, ktoś napisał, spra- to kobieta, sprawdzam, panie Jackowski, mamy osiemnasty, nie ma końca pandemii. No, proszę panią, ja prowadzę kanał, ja nie jestem być może nadzwyczaj inteligentnym człowiekiem, ale prowadzę kanał dla ludzi myślących, za których państwa uważam i za ludzi inteligentnych. I myślę, że jeżeli człowiek powie jedno zdanie w jakimś kierunku, to ludzie myślący zrozumieją to zdanie w sensie takim, że niektóre rzeczy można zacząć lub zakończyć jednym gestem, a niektóre kwestie kończą się procesem, tak jak się zaczynały procesem. Każdy wirus i, i, i plaga wirusa na, na, na społeczeństwo to jest proces. Proces dochodzi do punktu kulminacyjnego, a potem podobną skalą się kończy. Też procesem. I tutaj należy zachować cierpliwość. I tego się trzymam. Myślę, że wielu mnie z Państwa zrozumie, co ja mówię. Jeszcze raz mówię, w żadnym wypadku Państwa nie uspokajam. Ja wam powiem nawet jedną rzecz. Ja cały czas byłem spokojny, ale w niedzielę, w niedzielę, jak się obudziłem rano, była ładna pogoda, no ale ludzie zostali w domach, słusznie. I otworzyłem okno i takie przerażenie mi przyszło. Ja mówię, Jezus Maria, straszne to. No ale ja myślę, że mimo wszystko, że wiele ruchów jest wykonanych nieadekwatnie do skali zagrożenia całego społeczeństwa. Sytuacja z gospodarką, tutaj już nie ma żartów. Sytuacja z giełdami na świecie, tu też już nie ma żartów. Sytuacja z wartością walut, tu też nie ma żartów. Mocne e, różnice. A zobaczcie, to wszystko przynajmniej w Polsce trwa dni. No, też trzeba brać pod uwagę świat, Europę. E, Mimo wszystko, mimo wszystko uważam, że Ten wirus wielu jednostkom spowodował koniec życia, wielu ludziom spowodował cierpienie, ale ich nie zabił, Bogu dziękować. Natomiast czeka nas, uważam, wirus dwa, który będzie się wlókł za nami o wiele dłużej, bo, bo uważam, że to, co się gospodarczo, chociaż w tak krótkim czasie stało, nie będzie to proste do odkręcenia. No i to będą duże problemy dla każdego z nas, dlatego że odczujemy to i cenowo, i, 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 i w różny sposób. Też trzeba brać pod uwagę, że to, co się, co jeszcze trwa, ale miejmy nadzieję, że to się w miarę szybko skończy, jeszcze ma jeden aspekt bardzo istotny przepisów. Ja jestem daleki od teorii spiskowych tutaj pod tym względem. Tak, takie plagi, takie pandemie się zdarzały i będą zdarzać. I, i, i tu wcale nie pozdrawiam wszystkich ludzi, którzy na tej pandemii tworzą jakieś no, kosmiczne wręcz historie. Ale powiem tak, taka, taki przypadek pandemii bardzo łatwo może spowodować, że rzeczywiście pożegnamy się z gotówką i w jakiś tam sposób możemy być inwigilowani tylko i wyłącznie płaceniem plastikiem, więc będzie o nas wiadomo wszystko. Myślę, że rządy światowe, tudzież też Polska, która się będzie musiała temu dostosować, bardzo skrzętnie i szybko wykorzysta to, że gotówka przestaje mieć racji bytu, a wytłumaczenie tego będzie bardzo łatwe. Każdy wirus najbardziej infekuje przez trzymanie banknota w ręku. No i, i to jest jeden, i każdy to, każdy przestraszony, i ten lęk będzie jeszcze trwał dość długo u nas, a słowo wirus będzie nam już tu dawało czerwone światełko. Każdy zaakceptuje taką decyzję, no bo e, wirusy. E, wiele rzeczy, wiele rzeczy może łatwiej przejść e, w stosunku do obywatela. Także ten wirus będzie miał dwa oblicza. Mam nadzieję, że pierwsze oblicze jego się szybko skończy. Ale zaznaczam, panie Dąb, nie uczepiłem się pana, panu, panu też nie obrażam, tylko nie wiem, jak odmienić. Pan Dąb czy panu Dębowi?
Przepraszam, bo nie wiem, jak pana, czy się odmienia pana nazwisko, czy nie, ale dla pana Dąb, no żeby nie, bo może odmiana będzie niegrzeczna, więc dla pana Dąb mówię tak, panie Dąb, to jest proces, więc żeby ocenić moje poczucie, musi pan poczekać tydzień, dwa i zrozumieć, czy proces odwrotu nastąpił, czy nie. Jednego dnia jeszcze nigdy nie zdarzyło się, żeby wirus jakiejkolwiek choroby jednego dnia się skończył. On się może jednego dnia skończyć, bo jakiś człowiek zainfekowany uzyska antyciała przez siebie wyprodukowane i jednego dnia ten wirus przestaje istnieć w człowieku. Ale jeżeli wirus dotyka społeczeństwo, to jest to proces wzrostu, a potem proces opadania. Więc musi pan, panie Dąb, poczekać i zrozumieć, czy ja miałem rację, czy nie, czy to był ten proces, czy ten proces się w pewnym sensie w tym okresie teraz zaczął, czy nie. Okej. Okay. Dobrze. Będziecie znów pisać, że Jackowski gadał o niczym. No gadam o tym, powiem dlaczego. Ja bym nie gadał o tym koronawirusie, ale no jak nie gadać, skoro piszecie do mnie, powiedz coś, powiedz coś, a ja od samego początku nie mam wrażenia tragedii jakiejś absolutnej i po prostu byłoby to niegrzeczne, że ja bym mówił wam te rzeczy, te rzeczy w momencie, w takim początku, gdzie wszyscy apelują, nie wychodź z domu, siedź w domu, wejdź do szafy. Natomiast, a ja będę uspokajał. Nie, no to by byłoby uznawane, ja i tak próbowałem to uspokajać w jakiś tam sposób, ale byłbym uznany jako, nie wiem, no, no szaleniec, no jak to, no to mało tego, ktoś by chciał może zasugerować, że ja, ja chcę wam zaszkodzić w jakiś sposób, mówiąc takie rzeczy. Więc, a tam miałem parę takich e, e, wpisów, że jakaś pani napisała, że jestem bardzo nieodpowiedzialny, ponieważ w tak poważnej sytuacji ja uspokajam ludzi, więc to jest niebezpieczne, to jest nieodpowiedzialne. Nie zabolało mnie to, bo przecież mam prawo do swojego zdania i ja nikogo nie uspokajam. Ja, ja, ja nie powiedziałem słowa i nie powiem nigdy słowa, że e, należy unikać kontaktów, żeby się nie zainfekować. To chodzi o każdego z nas z osobna. Mamy swoje rodziny i powinniśmy w takich sytuacjach uważać. Mało tego, powiem więcej, jak jest epidemia grypy, która akurat teraz jest w Polsce też epidemia grypy i która idzie w współparze z koronawirusem, to też powiem, że ludzie, unikajcie zarażenia się grypą, bo macie rodziny, macie dzieci, macie żony, mężów. Po co ich zarażać? To jest paskudne leżeć siedem dni czy, czy dwa tygodnie w łóżku, pocić się i mieć wstrętną, ohydną grypę. No tak to wygląda. Wszystkiego, co nam szkodzi, należy się wystrzegać. Tak jak Jackowski się wystrzega już prawie, niedługo będzie dwa miesiące papierosów. Mam nadzieję, że zwyciężę. No nie palę. Koniec. Wizja, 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 wizja. Co? Chcecie się bać?
Zrobię tą wizję jutro. Dzisiaj chciałem wyprostować to, że niektórzy mówią, Jackowski sprawdza. Nie, Jackowski jest konsekwentny w tym, co mówi. Y, momencik. Y, re-idea. Zgaduję. Nie, nie zgaduję. Kto z was? Kto z was miałby odwagę w trakcie początku koronawirusa powiedzieć, że to nie potrwa długo? Rzucić słowo, kojarzy mi się siedemnastego marzec, gdzie wtedy bębniono, że totalne rzeczy się będą działy. E, ja jestem konsekwentny w tym, co mówię. Zaznaczam, ja się mogę mylić, ale to poczułem. Więc nie zgaduję, <laughs> bo gdybym logicznie myślał, to nie powiedziałbym nigdy siedemnastego marzec. Nie dałbym tak krótkiego czasu. Dalej mi się to szaleństwem wydaje, co powiedziałem, ale tak to poczułem. Okej. Okay. Przepraszam. Jutro zrobię wizję. Po prostu mam grypę dzisiaj i źle się czuję. Myślę, że nie koronawirusa. Zdrowia wam życzę. Unikania się nawzajem. E, ale myślenia chociaż jeden o drugim, bo nie możemy zapomnieć, że bez kogoś nie istniejemy. Żyjemy dla kogoś, jak ktoś dla nas. Myślenia. Ja niedawno czytałem taki fajny artykuł o fizyce kwantowej. Pewien uczony naukowiec powiedział, że, że tak naprawdę istnieje to, o czym pomyślimy. My programujemy to, o czym myślimy. To jest prawdą. I e, powiem Państwu tak. Myśl ludzka, e, a myśl zbiorowa ma niesamowitą siłę. Wiecie, co ja zauważyłem? Jak właśnie w niedzielę, w taki ładny, słoneczny dzień, gdzie był błękit rano, był błękit na niebie i wyjrzałem przez okno i pomyślałem sobie, jasna cholera, wszyscy w domach siedzą, ja też, w taką pogodę, jak w więzieniu. Pierwszy powiew wiosny, a my w domach musimy siedzieć. To poczułem, bo zawsze taki poranek się czuje optymizm, wiosna, za chwilę kwiaty zaczną kwitnąć. Poczułem taką beznadzieję. Takie coś, co by się zapadło. Wiecie dlaczego? Bo wszyscy to, większość to poczuła. I zbiorowo zrobiliśmy taką aurę. Ta niedziela w moim myśleniu była ohydna. Oczywiście potem w domu zaczęliśmy rozmawiać, to człowiek starał się inną radość znaleźć, ale, ale taką euforię się czuło. Nie euforię, taki, taką, taki fatalizm.
Myślenie jest nieprawdopodobną siłą, ponieważ żyjesz w świecie nieprawdziwym. Najgorsze jest to, że masz go za prawdziwy, dopóki żyjesz. Do jutra. Jutro sobie wizję. Zaskoczę was. <laughs> O ja nie. Dobra, tu. Z Bogiem. Do jutra.